Tydzień niesie od dwudziestego czwartego lutego do drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli prognoza astrologiczna Ryszard Borowiecki. Zapraszam. Ten nów otworzył bramy wiary. Możemy jeść, ale to jest nam potrzebne do naszej fizyczności. Ale tym, czym mamy się kierować, to przede wszystkim wiarą, która jest w nas. To duchowość. Ta duchowość w tym właśnie tygodniu i z tym nowiem, który był wczoraj, otwiera nam ogromne bramy. Bramy do świadomości, którą będziemy budować. To jest bardzo trudny okres dla każdego z nas, ponieważ musimy podjąć decyzję. Ta decyzja jest uzależniona przede wszystkim od naszego nastroju. Nasz nastrój oparty jest o bramy, przez które chcemy przejść. To ta brama duchowości jest najtrudniejszą, ponieważ musimy zdecydować się na krok w każdej dziedzinie, w jakiej tylko istniejemy. Bo czas ryb jest okresem, w którym rozgrywamy nasze podejście do naszego istnienia, do naszego życia. Zastanawiamy się. To jest czas wiary. Wiary w to, że coś wykonamy, że coś zrobimy, że będziemy w tym roku pokorni i posłuszni. To wszystko daje nam świadomość zwycięstwa na pewnych etapach. Te etapy są uzależnione przede wszystkim od pojęcia, z czym walczymy i dokąd zmierzamy. I co jest w nas, że mamy te lęki. Te lęki powstają wyłącznie tylko w naszym umyśle, ponieważ nasz umysł jest uzależniony od zewnętrza. Czas ryb umożliwia to, aby to uporządkować. Uporządkować to w sposób logiczny, który da nam możliwość wygrania, bo za miesiąc mamy już okres, który rozpoczyna nowy czas, nowy rok i nowe postanowienia. Budzi się wiosna i kończy nam się ten system myślenia. Musimy odnowić wszystkie nasze założenia. I w tym pomaga nam właśnie kosmos. I zezwala na to i wymusza w nas tą wielką radość, którą przynoszą właśnie ryby. Stwórca. On daje nam możliwość pokazania siebie i być takim samym jak On. Tworzyć, istnieć, budować, dawać życie. I to tylko od nas zależy, jak to wykorzystamy. Nasz wspaniały księżyc nadal jeszcze istnieje w koniunkcji w tym tygodniu ze Słońcem. A więc wpływ nowiu jest ogromny. Ten wpływ, ten nów jest w znaku ryb, czyli świadomego podejścia do wszystkich historii, które chcemy zarejestrować w sobie i dać im szansę na działanie. Budować perspektywę. Budować czas, który będzie.
Nasz Księżyc także dotknął planety Neptun. Historia, którą tworzy Neptun, jest w pewnym sensie wiarą i jednocześnie też iluzją. Bardzo często niektóre osoby wykorzystują wiarę i przekształcają w iluzję. Musimy na to bardzo dokładnie zważać. Jedyną rzeczą, która jest, która pokazuje, że są błędy, jest historia, do której możemy wrócić, spojrzeć. I zwróćcie uwagę na to, że czasami możemy przyjrzeć się, że ta historia jest tą nie naszą, chociaż jest udowodniona, chociaż pamiętamy o niej dokładnie, jest zmieniona. Mars z kolei w trygonie z Uranem daje to, że możemy właśnie odkryć. Odkryć prawdę. I tą prawdę musimy nieść. To jest nasz obowiązek. Rzeczywista prawda ma w sobie energię zbawienną. Kłamstwo ma w sobie tą energię ujemną. I według zasady, która jest najbardziej wykorzystywana, ile się razy kłamstwo powtórzone, staje się prawdą. Merkury, który wrócił w tylnią podróż, czyli w retrogradację, w sekstylu z Marsem, jest tym, który otwiera karty przeszłości. Zamyka drzwi i nie mamy dostępu do pewnych historii. Ale jedna rzecz, że za chwilę przejdzie w ruch prosty, czyli wróci się i nastąpi ujawnianie niecodzienności, ponieważ Mars naładuje jego energię w ogromny wybuch, który jest już mocno odczuwalny w świadomości przede wszystkim tej społecznej, którą otrzymujesz z zewnątrz. Dookoła wspaniała planeta, jaką jest Jowisz, jest w układzie z Neptunem, drugą planetą, która, z którą tworzą sekstyl. Sekstyl jest wspomaganiem. Te dwie planety są równorzędne sobie. Powodem tego jest, że Jowisz kiedyś panował też w znaku ryby. A więc dzisiaj on odgrywa największą rolę. Neptun jest historią, czy też iluzją lub władcą mórz i oceanów, więc włada wodą w każdej postaci. Jowisz tworzy burzę z piorunami i on wyjaśnia nam czas, w jakim się znajdujemy. Robi rozbłyski naszej świadomości, żebyśmy wreszcie podjęli decyzję w każdej sferze, przede wszystkim tej duchowej. Ponieważ Merkury jest w retrogradacji, mamy czas na rozegranie w swoim sercu i umyśle to, co chcemy wykonać w rzeczywistości. Ta rzeczywistość należy wyłącznie tylko do nas, do nikogo więcej. Tą rzeczywistość nam dano, nam dał, dał nam to Stwórca, po to, żebyśmy mogli nią władać i być podobni do Niego. I nie wolno nam tworzyć czegoś, co jest przeciwko drugiemu człowiekowi. Nasza wspaniała Wenus, pani twórczości i doskonałości, jest w pewnym mariażu kwadratury z wspaniałym Jowiszem.
Tworzenie wielkich historii daje nam możliwość zrozumienia tego wszystkiego, co się dzieje. Świadomość, którą przynosi nam Wenus, jest czasami utopijna, ponieważ jest to pani również w pewnym sensie wojny twórczej. Nie zawsze ta wojna twórcza prowadzi do sukcesu. Przez tą kwadraturę możemy dojść nie do takich wniosków, ale Jowisz, który przekrywa naszą wiedzę i otwiera naszą myśl, jest tam, gdzie powinien być. I jest tym, który oddaje to, co my nazywamy, że wiem, że jestem. Nasz drogi Saturn, który jest w Koziorożcu i w dodatku w koniunkcji z Plutonem, daje ogromną moc świadomości i niedostępności, ponieważ każde przedsięwzięcie, jakie jest, jest dokładnie wyliczone i obserwowane. Koziorożec jest prawem sytuacji i też twórcą. Pluton jest ciężką pracą, która czasami rzuca i nie mamy siły się już podnieść i wtedy jesteśmy zwyciężeni. Ale kiedy znamy sposób, który nieraz nam pozwalał powstać z kolan i powiedzieć, że jesteśmy wolni, to On w tym pomoże. On jest tego twórcą. On daje nam właśnie to, co Stwórca już dawno zaplanował. To zwycięstwo. To zwycięstwo nie może być postawione na słabych fundamentach. Kwadratura Saturna z Uranem jest kłótnią pomiędzy intuicją a rzeczywistością. Saturn jest twardy. Pokazuje nam, skąd mamy brać. Uran pokazuje, w którym momencie mamy się bronić i mamy stać na tym, co nazywamy świadomością pamięci.
Nasze Słońce jest nadal pod wpływem Księżyca w tym tygodniu, czyli nowiu. Ale ten nów ma też w sobie coś niesamowitego. Merkurego. Merkury jest z kolei w retrogradacji. I cały ten tydzień będzie historią ujawniania historii z przeszłości. Cały ten tydzień będzie jedną świadomością. W dodatku sekstylu z Marsem i także Uranem, gdzie dosłownie będzie się wylewać treść poza ramy naszej psychiki. Czyli patrząc się na to, nie będziemy wierzyć, że ktoś czy coś chce być większym niż jest od Stwórcy. Ten tydzień jest poświęcony przede wszystkim świadomości naszych zodiakalnych ryb. Ryby mają władcę podwójnego. Z jednej strony Neptuna, którego znamy, i historycznego, wspaniałego Jowisza. Jowisz jest władcą władców i potrafi piorunami rzucać w każdą stronę. Jesteśmy w przededniu czasów, które nadchodzą, i epoki wodnika. Uran pokazuje nam w tej chwili przy pomocy Marsa i także w tym tygodniu Słońca świadomość, którą musimy opanować w pełni każdej chwili rozumu i ocenić, a nie być obojętnymi na pewne funkcje, które są czy chcą być dookoła nas.
Czas jest wyborów. Po której stronie nie my staniemy, tylko jak umieścimy nasze dzieci i nasze wnuki, prawnuki również. I kto będzie nadal tutaj istniał. Bo to, co pozostawimy my, będzie już wieczne. Bo świat rozumie jedną rzecz, która jest zawarta dokładnie w Bogu. A rzeczywistość jest tam, gdzie jest prawda i modlitwa. To jest rzeczywistość podstawowa. Do zobaczenia i zapraszam na dalszy ciąg tej astrologii takiej troszeczkę niezrozumiałej. Ja wiem, że jest trudna, ale żyjemy w dziwnych czasach. Można by było powiedzieć, że ostatecznych. I dlatego musimy zwyciężyć, bo jest to naszym prawem i dlatego w naszej jedności ta ogromna siła. Wbrew pozorom, to my mamy nieść. O tym mówił wieszcz wspaniały. czterdzieści cztery. Do zobaczenia.